Cześć, witam was bardzo serdecznie po długim czasie w odcinku z Wolcen Lords of Mayhem. No właśnie, nie było mnie tu długo, bardzo długo. Mniej więcej sterowanie zapomniane, ale dobra. Y, jesteśmy w mieście, oczywiście musimy lecieć do Gernese. Mamy misję z Gernese, dotrzyj do Gernese. Okej, coś mi się tu przypomina. Co to za ziomek klęczący? Przyjacielu, nie klęcz. Przede mną ja nie jestem twoim władcą. Dobra.
Welcome to our personal chamber, honored guest.
Lambachy, tak jest. W naszej komnacie gościu honorowy, to tutaj nasze stworzenie.
It is here that our creator, Ashtaroth the Aberrant, created us, so that we could bestow his gift on Cordonal.
Okej, zobaczymy, co nas tu czeka.
Please do offer your organic mass. You will be part of something much greater.
Okej, mamy porozmawiać z Lambachem.
Sorry to disappoint Lambach, but it will have to be a no. You said you knew where the piece of the Hellion was. I don't see anything.
We did not lie. The previous bearer of the artifact reached our chamber to defy us. The relic you want joined the we. You may enter in contact with it once you have provided us your organic mass, for it is inside of us.
You ate it? Oh, come on, Lambach. I've had enough of your games. We finish this right now.
No, spotkanie z bossem. Zabij Lambacha. O, mamy samego Lambacha. Czemu oni nie ruszają się? Dobra. Fajnie, że po takim długim czasie... Ty, ładnie, ładnie. Patrzę, bo tam mana nie spada aż tak.
Once we replicate your strain, our armies will become unstoppable.
Chodzi mi o to, że po takim długim czasie niegrania od razu walka z bossem.
The next step of evolution is within our grasp. Flesh and fury merged into me.
I tak dosyć fajnie idzie. Czemu ty nie... Aha. Coś mówiłem na temat ilości many, że mam dużo. Kurde, życie i ten musimy od razu nadrobić.
Rejoice, guest. You might cease your...
No i dobra.
Either it's dead, or it's really pissed off.
O kurde. No tak podejrzewałem, że pokonanie go by było zbyt łatwe. O ja.
Naprawdę zabij Lambacha, czyli wtedy na niby zabiliśmy. Dobra, trzydziesty trzeci poziom. Nie ma tragedii. Dobrze, że on się skupia nie na nas za mocno.
Will remake you anew.
Wychodzi na to, że ten mały Lambach to tylko jedna macka jego.
That can't be done.
Tak czy siak zadajemy bardzo mało.
Flesh will join the innumerable.
Nie mamy już ładunków many. Aha, zapomniałem, że ten skill w sumie nic nie bierze many, więc sobie spokojnie go tu delikatnie podatakujemy.
This is futile.
Dobra, troszeczkę życie nam zbiło, ale nie ma tragedii, tak szczerze. O, przytrzymaj spację. Dobra. Nie zauważyłem, że nam całe te życie zbił. Mało brakowało.
I'm flattered. Farewell, Lambach. Finally. This better be worth it.
No ciekawe, powiem wam. Lambach zabity. Nie było znowu tak ciężko. Druga sprawa, to jest akt drugi. Wydaje mi się, że tam jest aktów cztery albo pięć. Więc znaczy, że jakieś jest bóstwo y, silniejsze. Dobra. Y, mamy tak, y, daj genezę pierwszą część Heliona w jego obozie. Aha, pierwsza. Czyli będzie tego więcej. Skorzystaj z mapy świata w celu szybkiej podróży, pewnie. A zobaczymy sobie. Yy, dobra, poziomu nie dostaliśmy. Yy, a zobaczymy sobie, co mamy w plecaku.
Złoty amulet, złoty amulet, stalowy pas. Akcesoria rzadki. trzy pięć obrażeń, siedemdziesiąt pięć odsłony. Yy. Tylko który jest ten? Yy, który jest który? Ten jest za trzysta. Ok, czy to jest ten? trzysta pięćdziesiąt trzy. Plus jeden, plus dwa, szybkość ataku. No, no to ten jest dużo lepszy. Dostaliśmy kostur. czterdzieści jeden pięćdziesiąt siedem, tak? Tak, ten ma sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt siedem z jednym miejscem, ale nie jest takie dobre. Ok, no to w sumie możemy podróżować. Podniszczony fort.
Is there no other way?
The more you resist our prayers, the longer it will take for you to heal.
Dobra, tu jest nasz Gernese.
You made it back. Tell me you have some good news.
I got the first piece of the Hellion.
Impressive. I told you. As long as one of us is left standing, hope remains. Now, you've secured a chance to stop Fury's ascent.
We almost died back there. Val, how do you feel?
Mm. I'm getting better. Thanks to their witchcraft.
Unfortunately, resting isn't an option. We have to join my brothers garrisoned at the Vault of Truth, where the second half of the Hellion awaits. Once it's whole again, they will march with us on the Republican fortress of Crimson Keep.
You're quick to speak of war for a man that was recently wounded.
We Ascended are gifted with imbued resilience.
So I hear.
Still, it will take more than us alone to make our way to the ritual.
How do you even know the conflux of energies is inside the Crimson Keep?
When my order first saw the signs of Fury's ascent, we studied them, and it led us there.
You were part of the Brotherhood operation that attacked it.
We didn't attack it. We wanted to approach the strange structure in its center that Republicans call the Monolith and study the signs of Fury's ascent to stop the ritual before it even began. However, when we arrived, the monolith activated. Demonic spawns of fury started appearing, pacifying Republican and Brotherhood soldiers alike, and sending them against those that resisted. I managed to escape due to my abilities, but Crimson Keep fell to the pacification soon after, now protecting the ritual place and Ahriman's coming.
Crimson Keep. We used to hear rumors about it, about this strange monolith, too. It's a remote fortress in the Northern Barrens known as the Red Wastes. Yes?
Yeah, it checks out. This fortress is known even amongst Republicans for its secrecy. I'm not surprised that they were using it to quarantine this monolith.
Well, we know what we have to do. Hand me the piece of the Hellion and get ready to depart. The road ahead won't be pleasant.
Ym, czy wyprzedzę fakty, mówiąc, że wydaje mi się, że jak zdobędziemy te wszystkie części Heliona, oddamy je Gernese, to on stanie się tym złym? Aha, musisz wybrać, zapomniałem, widzicie, jak dawno w to nie grałem. Legendarny pas. Wszystko będzie lepsze. Legendarny, ale nie piszę w sumie, który do czego. Pas czempiona. Yy, dobra, coś bardziej dla maga weźmiemy. Regeneracja mocy. Yy, trzy cztery do obrażenia ter dodane do zaklęć. Yy, tu mamy tak, świętej. Obrażenia mocy świętej. My raczej yy, używamy innej. Toksycznych, no powiedzmy, że tak. Bardziej toksycznych, bo mamy więcej stworów toksycznych, więc to albo to weźmiemy. Mm. Obrażenia od żywiołów i trzynaście odporności na żywe. Dobra, weźmiemy ten pas. Mm, od razu go sobie założymy. Jest jeszcze miejsce na jakiś klejnot, więc też spoko. Czekajcie, jak, co tu się zmienia? Kurde, zasłaniasz mi, kolego. No, powiedzmy, że jest lepiej. Patrzę po zmianach, co się zmienia, wiecie? Dobra, w sumie nieźle. O dziwo poziomu nie dostaliśmy. Yy, tak, porozmawiać z Gernese po raz kolejny. Yy, wszyscy, co to już mam jakieś wydarzenie? Ukończ rozdział pierwszy i drugi nie umierając. Yy, takie mi się tutaj zadanie. Yy, zadanie, znaczy nie zadanie, ale coś, ale myśmy umarli w sumie dwa razy. Tak mi się wydaje. Mamy chapter trzeci w końcu. Czyli dobrą miałem yy, rację, że troszkę tych poziomów jest tam więcej. Aktów znaczy się.
We have to journey north. All the way north.
Wygląda trochę jak z Władcy Pierścienia.
There, the Hellion shall be made whole again.
Zebrana ekipa idąca przez pustkowia, przez góry, przez łąki, lasy, doliny
My brethren, the army of Truth Seekers will join forces with us.
i inne wydzieliny.
We shall march to stop Fury's ascent.
A no tak, w sumie mapka nam się zmieni na pewno, więc spoko. Coś nowego w końcu.
One final push that will determine the fate of mankind.
Okej, porozmawiaj z Gernese. Nasze misje dzisiejsze yy, polegają na rozmowie z Gernese.
What are they doing?
Ładnie tu wygląda. Zobaczymy mapkę, jak to... O, całkiem nowe. Choć chyba tu po lewej jest dalej Stormfall, tak czy nie? Czy nie? Twoja lokalizacja. Na razie nie wiadomo, gdzie jesteśmy.
I'm not sure.
We've reached the Vault of Truth. Let's go.
Agreed. We could all use some rest.
We won't find rest down there. What are they waiting for, out in the open? And if that does not give you pause, then the yellow smoke should.
What is it? Some kind of signal?
It means that their halls have been breached. We will take a different path. We built a network of caves among the vault's foundations when hostilities with the Republic were at their peak. Fallback shrines in case something went wrong. We should find one of these nearby.
Okej, znajdź drogę do skarbca prawdy. Mamy ekipę większą niż się spodziewałem, więc można podróżować. Tu już widzę rozwidlenie dróg. Jako że jesteśmy eksploratorami. Eksplorator, jest coś takiego? To pójdziemy tędy. A tu, a kij wie, gdzie jesteśmy, w sumie nie wiadomo. Więc może tu na razie pójdziemy. Co prawda wydaje mi się, że powinniśmy iść... Tu jakby było przejście jakieś, ale chyba mi się wydaje. Jest tu coś? Nie, nie jest. To chyba to się nie łączy. Choć na mapce wygląda, jakby się nie łączyło. Dobra. Zobaczymy. I jakiś sens chyba ma stworzenie tutaj tej drogi, czy nie? Oho, jakieś pustkowia. Za czasów dinozaurów. Dobra, tu jest jakieś... A nie, nie da się tu wejść. Da się, nie da się. Aha, tędy. Bardzo ciekawe. No, powiem wam tak. Pozwiedzaliśmy. To, co pozwiedzaliśmy, to nasze. Oczywiście bez jakiegoś celu większego. Wychodzi na to, że nic tu nie było. Liczyłem, że może jak to jest jakaś boczna dróżka, to jakiś skarb fajny, coś fajnego znajdziemy. Ale nie. Więc pozostaje nam główną drogą pójście. No, fajnie, że jest taka nowa lokalizacja. W sensie tu albo były jakieś lochy, albo jakieś lasy. Teraz mamy piasek pustkowy jakieś.
A lit brazier.
Rozpalony koksownik.
This shrine is occupied.
Ten ołtarz jest zajęty. Okej. Ale spoko. Widzę już powoli miejsce, gdzie możemy dotrzeć.
Who goes there? Identify yourself!
Stand aside, boy. Where is your commander?
Near... near the campfire.
O, już nas przepuścili, spoko.
You think we did the right thing, abandoning our brethren like that?
You've seen it as much as I did. We aren't trained to fight against such evil. If we had stayed, we would all be their thralls by now. At least here, we can still tell their story.
Okej. Okay. Tu mamy w sumie w końcu obóz.
My soul and mind now empowered, I will conquer the shades of my heart, push back nightmares of my mind.
Teleporter.
For the searing song is with me, and I am with her.
Okej, to chyba jakieś kapłanisko.
One.
Pojawiło nam się zadanie porozmawiać z rycerzem Jutrzenkim Gendrisem. Tu pewnie będzie w późniejszym czasie jakieś przejście, tak myślę. No już podróżujemy sami, więc spoko. Dobra, pogadamy.
Gernese, is that you?
Gendris, you made it, brother. Are you the ranking officer?
I was, but you are now, Eos.
What happened up there?
Several weeks ago, a demonic spawn of a new kind revealed itself to us. It introduced itself as Ce'Nadrihel, Herald of the Blind Prince. My brethren tried to banish it, but it didn't even have to fight back. It just changed them. They seemingly lost the will to fight, becoming thrall to its will. Soon, most of us fell to its magic.
The pacification. It has begun.
What is that?
Fury's ascent. As Ahriman's summoning approaches, the cult of the Blind Prince gets stronger and bolder. Ce'Nadrihel leads the first of waves of legions to come.
Lady's mercy. We have to warn what's left of our armies and...
And what? Fuel Ahriman's ranks further? There is not time for that. We act now.
What's in your mind?
Was the inner sanctum breached?
No. I sealed it myself before leading those I could convince down there.
Good. We'll assemble the Hellion and use its power to stop Ahriman's conjuring.
You can't mean it.
Oh, trust me, I do.
What does that mean?
You haven't told them, have you? No wonder they agreed to this.
What will happen if we use the Hellion? Gernese?
Anathea, the Lady of Dawn herself, created the Hellion by imbuing part of herself into it. She gave it to our ancestors so that we would have a weapon to summon her powers to defend mankind if everything else had failed. This weapon only ever served once, several centuries ago. While it fulfilled its function and brought victory, something else happened that we could not anticipate. Its use broke something. We still do not know why it happened to this day, but conjuring Anathea's powers for just a few seconds opened an abyssal rift far to the north, easing the passing of demonic entities from the abyss into this world.
In saving themselves, they put at risk all future generations. Realizing that the price to pay was too big, our ancestors broke the Hellion in half and hid its pieces in two vaults, forbidding its reconstruction.
It's too risky, Gernese. Only a madman would wield such power.
I don't care much for that mumbo-jumbo. The way I see it, the pacification has already started. Republicans have fallen to it in Crimson Keep, and now your precious vault is already turned. And Ahriman isn't even here. We hardly have the luxury to play it safe.
Gernese, you should have told us. But she's right. One man has a plan, the other has doubts. I go with the plan.
This is blasphemous.
We will do what must be done, brother. We will stop Ahriman, with or without your help.
I... I don't know. We can't take that decision. The stakes are too high.
We cannot wait for them to make up their mind. I will prepare a prayer to shield my men and Valeria against the pacification for the battle to come. Meanwhile, you move into the vault and get the Hellion's second piece.
Wait, won't I be pacified?
You're an Ascended. Act like one. You will resist it, and you will prevail. Now, go. Attune yourself to the Searing Song's altar at the end of each of the vault's wings, and unseal the inner sanctum. There you shall find what we seek.
Good luck, brother.
Aha. No to wychodzi na to, wiemy, że są dwie części Heliona. Tu tak jak myślałem jest kolejne przejście. Przejście to jest tak zwany tunel ewakuacyjny do Skarbca Prawdy. Dobra, teleport mamy. Ja sobie się jeszcze troszeczkę rozejrzę tutaj.
In there. Bee. It appeared soon after the fall of Cordona. It seems to come from there.
Co? Blokują mi przejście? Jak to? No dobra. Tędy nie możemy, więc zostało, że tylko
Gotta catch my breath.
I would say they're doing as good as we are.
Skarbiec Prawdy nam pozostało. Ja sobie zerknę tylko jeszcze na mapę. No i ciekawe, że nie wiem, czy my nie możemy do Stormfall wrócić już? Gdzie jest jakiś sklepik? Tutaj nie ma nic. Dobra, wiecie co? W tym odcinku to by było na tyle, a w następnym, w następnym już pójdziemy do tego Skarbca Prawdy. No i będziemy dalej toczyć boje, więc trzymajcie się i do zobaczenia.